Hej, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o moich zakupach zarówno włosowych, jak i niewłosowych. Dlatego podzieliłam ten film na dwie części. W pierwszej oczywiście opowiem o zakupach włosowych, bo to jest najciekawsze, a w drugiej części, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to powiem trochę o zakupach kosmetyczno-sportowych. Dlatego oczywiście zapraszam też do obejrzenia drugiej części, ale oczywiście jeżeli ktoś nie jest zainteresowany, to wolałam to podzielić. Przygotowałam film o pielęgnacji jesiennej i wrzucę go, myślę, że jutro lub pojutrze. Jednak chciałam zrobić ten film, ponieważ on jest troszeczkę związany z tą pielęgnacją jesienną, a troszeczkę <laughs> oczywiście kupiłam rzeczy, których nie chciałam kupować, ale jakimś cudem je kupiłam. Ale być może to są produkty, które Was też zaciekawią i ja jestem bardzo zadowolona z tych zakupów, dlatego uważam, że te produkty mogą również i Was zainteresować. Po pierwsze, powiem Wam o dwóch mgiełkach, które kupiłam. Obie mgiełki są z firmy Marion. Pierwsza mgiełka to jest mgiełka termoochronna, która ma służyć do użytku podczas prostowania włosów i podczas suszenia włosów. Zawiera kopolimery. To jest ważne. Ja zawsze lubię właśnie te mgiełki, które mają takie właśnie składniki jak kopolimery. Nie obciąża aż tak bardzo włosów jak silikony, ale jednocześnie właśnie daje tę termoochronę. No i co jest dla mnie najważniejsze w kosmetykach termoochronnych, to to, żeby nie miały alkoholu. O tym jeszcze nagram oddzielny film, żeby każdy jakby od razu zwrócił uwagę ze względu na tytuł. Ale powiem już tutaj, że unikam termoochrony z alkoholem. Po co w ogóle jest alkohol w tego typu kosmetykach? Otóż moim zdaniem, jakby to jest moja teoria i myślę, że to jest właśnie tak, producenci po prostu zabezpieczają się przed tym, żeby ktoś sobie nie ugotował włosów. Ponieważ jeżeli używamy taki produkt na przykład do prostowania włosów, to czasem może być tak, że ktoś się spieszy, popsika sobie włosy i od razu złapie za gorącą prostownicę i zacznie prostować. No i w ten sposób, jeżeli kosmetyk nie ma alkoholu, to nawet nie zdąży wyparować, a jak wiadomo, prostowanie i działanie właśnie szczególnie prostownicą albo, nie wiem, lokówką na włosy mokre, to jest po prostu zabójstwo włosów. I to jest totalne, totalne zniszczenie, właśnie prostowanie mokrych włosów, bo wtedy to ciepło działa po prostu bezpośrednio na włosy i po prostu je wręcz gotuje. Dlatego to jest coś najgorszego, co może spotkać włosy i producenci myślę, że chcą się zabezpieczyć przed tym, że ktoś zrobi taki właśnie manewr, że sobie te włosy ugotuje i później miałby pretensje do producenta, że Co to za produkt termoochronny, że on sobie nim spryskał i ugotowały mu się włosy, prawda? To myślę, że działa na takiej zasadzie to, że w praktycznie wszystkich produktach jest alkohol, tego typu mgiełkach, tego typu sprayach termoochronnych, ale da się znaleźć takie bez alkoholu i pracuję nad stworzeniem listy w miarę wszystkich, które mogę znaleźć, więc jeżeli znacie jakieś takie produkty termoochronne bez alkoholu, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Ja już tworzę tę listę, ale być może traficie akurat w ten, którego jeszcze nie umieściłam. Ważny jest dla mnie skład, żeby był podany, żeby po prostu upewnić się, czy na pewno tam nie ma alkoholu i po prostu zawsze lubię też znać skład, więc jeżeli macie skład i jakiś produkt, to koniecznie dajcie znać. Ja w tym momencie używam sprayu termoochronnego Toni & Guy. To jest taki spray, który ma taki spray troszeczkę jak spryskiwacz do na przykład <laughs> prasowania, więc to jest bardzo wygodne. Tamten spray bardzo ładnie pachnie, po prostu rewelacyjnie, zapach też utrzymuje się na włosach. Tylko po prostu nie mogłam go tutaj przywieźć ze sobą i uznałam, że po prostu fajnie będzie wypróbować ten, który jest, myślę, że jednym z najbardziej popularnych produktów tego typu w Polsce, czyli właśnie ten Marion termoochronny. On ma naprawdę przyjemny zapach również, chociaż moim zdaniem tamten Toni & Guy jest bezkonkurencyjny, jeżeli chodzi o zapach. Najczęściej w komentarzach piszecie, że pachnie jak perfumy Rush Gucci. Ja tam nie wiem, próbowałam parę razy w perfumerii i dla mnie to nie pachnie tak samo, ale ja się nie znam. W każdym razie bardzo ładnie pachnie, tak perfumowo. Ten pachnie tak, jak dla mnie też dość perfumowo, tylko trochę cięższy zapach to jest i troszeczkę mi pachnie trochę jak taki syrop do rozwadniania z wodą, jakiś taki owocowy, zagęszczony, coś takiego mocno cukrowego, zagęszczonego. Nie jest to nieprzyjemne, całkiem okej, więc nie mogę się doczekać, kiedy to wypróbuję. I ciekawa jestem, czy nie obciąży mi włosów, tak jak właśnie tamten Toni & Guy nie obciąża zupełnie, jest naprawdę fajny. Tylko teraz pytanie, prawda, czy na dłuższą metę zaobserwuję mniejsze zniszczenia na przykład końcówek przy używaniu sprzętów typu prostownica, bo czasem zdarza mi się użyć różnych właśnie takich przyrządów do stylizacji. Tutaj co jeszcze mamy ciekawego? Oczywiście mamy silikon, więc to jest też fajne, jest pantenol, także trochę substancji nawilżających. Myślę, że może się to sprawdzić. Także to jest pierwsza mgiełka Marionu. A mam też drugą, którą złapałam przez zupełny przypadek, bo tamta, o ile jeszcze była na promocji i chyba kosztowała albo 7, albo 8 zł. No, nie jest źle z ceną. Tutaj naprawdę przypadek zadziałał, kosztowała chyba 8 albo 9 zł z kolei, może minimalnie była droższa. Tutaj piszą, że to jest mgiełka odmładzająca do włosów, dojrzałych, osłabionych i zniszczonych. Jak zobaczycie na drugim filmie, mnie za bardzo nie ruszają nazwy kosmetyków. Można tam napisać, że to jest w ogóle produkt dla osoby w wieku 100 lat i mi to, szczerze mówiąc, wszystko jest jedno. Ważny jest dla mnie skład, no i też czasem zapach, bo <laughs> dla mnie niektóre zapachy są strasznie dziwne i wtedy nie mogę czegoś za bardzo używać, bo mnie po prostu odrzuca. Co mnie tutaj właśnie przyciągnęło, to jest skład. Też nie mam tutaj żadnej mgiełki typowo nawilżającej, której mogłabym użyć przed olejowaniem, a naprawdę lubię olejowanie na mgiełkę. Zachęcam do obejrzenia filmu o metodach olejowania, tam mówię właśnie o olejowaniu na mgiełkę i tam z kolei mówię o mgiełce Fitomedu, która jest naprawdę porządna i to jest mój taki pewnik. Tak tutaj skład jest znacznie bogatszy. No i ze składników nawilżających mamy tutaj po prostu pełen przekrój tych bardzo dobrych substancji nawilżających, tych wręcz takich flagowych czynników nawilżających, czyli tak, gliceryna, pantenol, niacynamid, kwas mlekowy i do tego mamy dorzucone na przykład olej właśnie kokosowy, coś tutaj faktycznie jest z tym oliwą z oliwek, plus mamy jeszcze masę różnych ekstraktów roślinnych i mamy jeszcze na przykład argininę. Moim zdaniem skład jest świetny, nie ma alkoholu. Jest też silikon, dlatego w tej jesiennej pielęgnacji wspomnę o tym, że silikony są fajne na jesień i ta mgiełka mi się wpisuje idealnie w tę pielęgnację jesienną. Może nie będzie idealna przed olejowaniem, ponieważ tu jest silikon i to trochę oczywiście blokuje, więc być może przed olejowaniem zostanę przy Fitomedzie, ale ta mgiełka przekonuje mnie przede wszystkim zapachem. No pachnie po prostu rewelacyjnie, jak taki kwaśny arbuz z jakimś dodatkiem, nie wiem, truskawki. Coś takiego lekko słodkie, ale też kwaśne i bardzo przyjemne. Popsikałam sobie na przykład na końcówki tutaj warkoczyków i po prostu ten zapach jest niesamowity. Trochę mydlany, ale trochę owocowy. Bardzo przyjemny i wątpię, żeby mnie zmęczył. Dlatego nie mogę się już doczekać, aż tę mgiełkę wypróbuję bardziej intensywnie i w większej ilości na całość włosów i spróbuję stosować ją równocześnie z serum na końcówki, po to, żeby zabezpieczyć włosy trochę wyżej, gdzie nie lubię za bardzo nakładać serum silikonowego, ponieważ ciężko jest je odpowiednio rozprowadzić tak, żeby nie obciążyło za bardzo włosów. A mgiełką jest jednak trochę łatwiej to zrobić, jednak mgiełka ma konsystencję nieco zawsze lżejszą. Kolejnym produktem, jaki kupiłam, ustrzeliłam na promocji za 14 zł, jest maska właśnie Biovaxu, keratyna jedwab. I tutaj oczywiście odsyłam Was do filmu o nakładaniu protein, ponieważ tam użyłam saszetki dokładnie z tą właśnie maską.
I w takim opakowaniu tam niby promocyjne, więc zobaczmy, co tu jest taką wielką promocją. Jeszcze tylko sprawdzę, czy tyle kosztowała. O, nawet kosztowała mniej, 13,29, więc w porządku cena. No i maska wygląda tak, jest jej 250 ml, więc całkiem porządnie. W składzie mamy keratynę, proteiny jedwabne, aminokwasy jedwabiu, czyli mamy trzy składniki takie proteinowe o różnej wielkości, czyli różnie one będą działały na łuski i to jest fajne, jeżeli właśnie stosujemy takie typowe kuracje proteinowe, o których właśnie powiedziałam w filmie o proteinowaniu włosów. I właśnie po to kupiłam tę maskę do przeprowadzania takich zabiegów. Teraz mam już milion proteinowych masek, więc nie wiem, kiedy je zużyję, ale przy tamtym użyciu bardzo mi się spodobał efekt. Teraz co oni tu dodali, że to niby jest taka super świetna promocja, to się trochę rozczarowałam, bo mamy tak, czepek wspomagający regenerację, no to dziękuję bardzo, ja używam folii, bo czepek i tak mi nie złapie włosów, a przy folii nie muszę używać żadnych gumek do włosów czy nic, tylko po prostu sobie to elegancko owijam i przyklepuję. Plus serum wzmacniający próbka, zawsze staram się, wiecie co, uciąć jak najmniejszy trójkącik przy krawędzi, wtedy faktycznie da się to zużyć na kilka razy i faktycznie jest z tego jakaś korzyść, dlatego tak spróbuję. Z chęcią w sumie wypróbuję takie serum, zobaczę, czy ono jest jakieś takie obciążające mocno, czy tak średnio, bo oczywiście są tu też silikony, różne rodzaje, ale takie raczej lżejsze, jest olej sojowy, jest olej z krokosza barwierskiego, więc wszystko niby ok i ciekawe, jaki będzie zapach, bo cena tego serum wiem, że nie jest zbyt wysoka. No i kupiłam jeszcze, to było w Hebe, może jeszcze traficie na promocję właśnie wszystkie kosmetyki lbiotica i różne inne też są na promocjach, oczywiście na przykład te skarpety złuszczające to już wszyscy wykupili, ale co tam jeszcze jest, to czasem da się fajne rzeczy trafić. Kupiłam jeszcze Kallosa Color, to jest jeden z niewielu Kallosów i jedyny w takich opakowaniach i w tej tradycyjnej serii tych najpopularniejszych, jedyny bez silikonów. I kupiłam go do mieszania z olejami. On ma w ogóle olej lniany, którego moje włosy nie cierpią, ale to też będzie taki troszeczkę eksperyment, czy jakby przeżyją nakładanie tej maski z olejem lnianym, jeżeli wymieszam ją z innymi olejami. Mam w planie wymieszać z kokosowym i z oliwą z oliwek. Także to są wszystkie produkty włosowe. Zapraszam na drugą część o produktach niewłosowych. No i tak na koniec chciałam w ogóle bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje, bo nigdy bym się nie spodziewała, że będę ich mieć tyle, ile teraz mam. Ja wiem, że niektórzy mają milion, czy tam miliard, ale szczerze mówiąc nic mnie to nie obchodzi, bo jak dla mnie powyżej 800 to już jest w ogóle jakiś szok.
Dlatego bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje i najbardziej dziękuję za komentarze, bo naprawdę bardzo miło mi się je czyta i jeszcze fajniej mi się na nie odpowiada. Bardzo jestem ciekawa Waszych doświadczeń, chociażby z tymi produktami, czy może stosowałyście, zwłaszcza jestem ciekawa, czy stosowałyście tę mgiełkę właśnie taką, bo ten zapach jest po prostu świetny i bardzo bym chciała, żeby ta mgiełka się sprawdziła. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i jak ktoś chce, to zapraszam na drugą część tego właśnie haulu zakupowego. Ha, to jest właśnie to, haul zakupowy. Zawsze chciałam to zrobić. Już jakiś jeden zrobiłam, ale tam opowiedziałam o dwóch produktach, więc trochę słaby był ten haul. No dobra, to do zobaczenia.